Cześć! W dzisiejszym odcinku bierzemy się za wymianę tarcz hamulcowych. Podobnie jak w przypadku klocków, spotkamy się za 3 miesiące i ocenimy stopień zużycia tarcz. Auto na podnośniku, demontujemy koło i bierzemy się do roboty. Dobra, czyli teraz odciągamy tłoczki.
Tłoczki cofamy, żeby wyjąć zacisk hamulcowy.
Cofamy.
Cofnięte.
A teraz ściągnąłeś gumki, tak?
Gumki.
Ok.
Odepniemy czujnik zużycia klocków i odkręcamy.
Ok, mamy ściągnięty.
Dobrze jest na haczyczku powiesić.
A tu masz jakieś takie sprytne urządzenie.
To zwykły haczyk wygięty, żeby sobie spokojnie wisiał tam.
Aha, bo on sobie musi tutaj zostać, no bo tak, nie może na przewozie wisieć.
Tak.
Dokładnie.
Dokładnie. Demontujemy klocki. Odkręcamy jarzmo, które trzyma zacisk hamulcowy.
Aha, czyli tak. Tak jest. Okej.
Teraz musimy te dwie śrubki odkręcić.
Aha, czyli dobieramy się po prostu teraz już do tarczy.
Tak. One są w miarę lekko przykręcone.
A co to są za śrubki w ogóle?
To są śrubki ustalające piastę koła i podtrzymujące tarczę hamulcową przy piaście.
Okej.
Tarcza lekko zeszła, nieraz ciężko schodzą.
Tak, tym razem poszło gładko.
Leciutko poszło. No i teraz musimy przygotować piastę do założenia nowej tarczy.
Aha, czyli rozumiem cała powierzchnia.
Tutaj trzeba wyczyścić, żeby ładnie przylegało całą powierzchnię, żeby nie było bicia na tarczy.
Ale rozumiem, że czyścimy tak, żeby się ładnie świeciło, tak?
Dokładnie. Już mamy czysto.
Dobra, mamy oczyszczone. No, wygląda ładnie.
Teraz możemy jeszcze to odtłuścić, jeżeli mamy czym. Szmatką można przeczyścić.
No i bierzemy nową tarczę.
No i rozumiem, bo tutaj jeszcze jest jedna kwestia, o której rozmawialiśmy wcześniej, a która jest kwestią może nie tyle sporną, co nowe trendy mówią o tym, żeby nie smarować, tak?
Tak.
A old school mówi o tym, żeby jednak przesmarować, bo potem po prostu łatwiej nam to ściągnąć.
Posmarować. Dokładnie.
A rozumiem, że przeciw smarowaniu jest to, że dostaje się tam jakiś brud, tak? Może się coś pozacierać.
Tak. Tak.
Dobra. My w każdym razie na potrzeby naszego testu zrobimy tak, że tej piasty nie będziemy smarować. Zobaczymy po 3 miesiącach, jak nam to odejdzie. Dobra, przystępujemy do montażu tarcz.
Ważną rzeczą jest, żeby odtłuścić, ponieważ ona jest zakonserwowana.
Dokładnie. Aha, czyli także przed montażem, przede wszystkim przed montażem.
Przed montażem, później jeszcze po montażu można ponownie.
Bo rozumiem, że chodzi o to, żeby te smary nie dostały się między klocek a tarczę.
Dokładnie, tak. Teraz jeżeli chcemy być pewni, to możemy zmierzyć, czy tarcza nie ma bicia, żeby było
No właśnie, to bicie tarczy. Rozumiem, że to chodzi o to, żeby sprawdzić, czy ta tarcza jest na pewno równa, tak? Czy ta powierzchnia tarczy jest odpowiednia.
dokładnie. Czy dobrze przylega i czy nie ma żadnego bicia.
Dobra, no to sprawdzamy. Okej, rozumiem, że teraz sprawdzamy sobie, czy ta tarcza jest równa, tak?
Tak, czy ma bicie.
Aha, czyli po prostu kręcisz. Aha, i tutaj mamy zaznaczony przedział. Takim książkowym przedziałem tej tolerancji jest 0,05 mm, ale tutaj widzę, ta wskazówka praktycznie nie drga, to znaczy, że ta tarcza jest super równa.
Jest ok, oczywiście.
Świetnie. Czyli rozumiem, że mamy tutaj pewność, nie musimy już o niczym myśleć, możemy składać.
Możemy składać dalej.
Super.
Dokładnie. Teraz jeszcze możemy jeszcze raz odtłuścić dla pewności.
Pewnie. Pamiętajcie, robimy to z dwóch stron. I teraz zakładamy jarzmo przez zawodowców zwane kopytem.
Dobra, my kręcimy kopyto i przystępujemy do wymiany klocków. Pamiętajcie, obowiązkowo nowe tarcze, nowe klocki. Nie oszczędzamy na bezpieczeństwie. Link do wymiany klocków znajdziecie w odnośniku tutaj. My kręcimy dalej i do zobaczenia. Podobają Ci się nasze filmy? Pamiętaj, łapka w górę i subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia w trasie.